Witam. Dzień dobry. Pomogę dziś Pana dzieciom oczyścić ich umysły. Chciałbym, żeby pomógł Pan dzieciom poradzić sobie z żałobą. Niedawno umarł ich bójek. To długi proces. Teraz są na etapie wyparcia. Moje dzieci dużo przeszły. Nie chcę, żeby dorastały z traumą. Proszę jednak o trochę prywatności, bo to ważny element terapii. Oczywiście. Dzień dobry. Moja córka jest gotowa na kolejne spotkanie. Nie bój się. Dziś przygotowałem coś specjalnego. Miło jest się w końcu przeSpacerować. <grywa> tak, możemy odetchnąć. Chciałbym podarować ci prezent. Zamkniesz oczy? Na chwilę. Nie otwieraj. Piękny uśmiech. Przepiękna. Czy to... To na <laughs> Nie możesz mi dawać tylu prezentów. Muszę, bo cię kocham. Cieszę się, że ci się podoba. Wyglądasz bosko. Jest przepiękny. Kocham twój uśmiech. Kochasz mnie mimo moich wad. Kocham cię. Jesteś moim największym szczęściem. Muszę ci zadać pytanie: Zostaniesz moją dziewczyną? Nie bój się. Twoja rodzina nas akceptuje. Proszę cię tylko, żebyś dała mi szansę. Zostanę twoją dziewczyną. Co? Twoją dziewczyną? Jeszcze raz. Powiedz to głośno. Zgadzasz się być moją dziewczyną? Wszystko w porządku? Całowałbym cię cały czas. Niech wszyscy wiedzą, że cię kocham. Przestań. Wszyscy na nas patrzą. Już cicho. Chodźmy. Jeszcze jeden całus. To ty przedstawiłeś Estebanowi naszego psychiatra. Jesteś odpowiedzialny za los Samary. Zaraz wyjdzie na jaw, że to ty dałeś nam dostęp do służbowego auta. Nie mogę się doczekać, kiedy Esteban się dowie. Prawie zabiłeś jego dzieci. Gdzie twoja odwaga, Kęso? Jesteś mięczakiem. Dość, Ginebro. Czego chcesz? Mogę sprzedać wszystko, co mam. Chcesz, żebym cię zabiła, Kęso? Widziałeś, co się stało z Castrem. Przysięgam. Zastanów się, zanim coś powiesz. Wybieraj. Albo mi się przydasz. Albo skończysz martwy. Dobrze. Jestem z Tobą. Doskonale. Wracaj do synów. Bez Ciebie jeden z nich może zginąć. Zabierz go. Strzyknęła się sobie toksynę z powrotem? Nie możemy jej tak marnować. Czasami nasz umysł jest naszym największym wrogiem. Esteban dowie się, że to wszystko zrobił Kęso. I to go zabije. Kawa bez kofeiny. Bardzo proszę. Zawsze mnie wspierasz i pomagasz w trudnych chwilach. Ty też jesteś dla mnie wsparciem. Nie wiedziałam, że jeszcze kiedyś mnie to spotka i znajdę tak wspaniałego partnera. Jesteś najpiękniejsza, Lupito. Za moich czasów bycie w związku wyglądało inaczej. Przesadzasz. Jest prawie tak samo, tylko teraz mamy technologię. Zaczniemy od tego. Nigdy nie szłam za rękę. Serio? Ojciec o Chinebry był palantem, a mój mąż był zimny jak lód. To okropne. Ale teraz ja jestem twoim chłopakiem i mam lepszą kondycję. O prawda. Masz dobrą formę i siłę charakteru. W zdrowym ciele, zdrowy duch. Ciało jest świątynią. Kupisz swojej matce lalkę? Pomyłka. Ja się tym zajmę. Jestem jego dziewczyną. Zresztą, to było nieuprzejme. Będziemy się z tym mierzyć cały czas. Nieważne, co będą myśleć. Kupimy lalkę, ale dla mojej wnuczki. Mamy napisać, czego się boimy? Właśnie. Wtedy lepiej Was zrozumiem i będę wiedział, jak Wam pomóc. O co chodzi? Czy mogę napisać o szczurach? Słyszałem, że mieszkałeś na ulicy. Musiało tam śmierdzić. Stopy nadal mu śmierdzą. Czegoś potrzebujesz? Zobaczyć się z mamą Hinebrą. Mamy mnóstwo pytań. Wszystko dobrze? Boli mnie głowa. Myślę, że to przez ciągłe napięcie. Zadzwonię po lekarza. Nie trzeba. Mamy teraz dość problemów. Jesteś pewna? Tak, jak leci Mire? Może to trochę za szybko, ale chciałbym zaprosić cię na obiad. Masz ochotę? Mogło się między nami tyle wydarzyć. To bardzo miłe. Podoba ci się? Mój kuzyn ma się żenić, więc i ja szukam przyszłej żony. Oh. Nie uważasz, że to za szybko? Przecież nic nie jest jeszcze przesądzone. Mówimy tylko o planach na przyszłość. A jeśli nasz związek będzie się rozwijał i będziesz czuła tę samą chemię co ja, powiedz mi prawdę, czujemy to samo? Tak. Zdecydowanie. Pociągasz mnie i jesteś dżentelmenem. Mamy zatem te same uczucia. Jesteś kobietą, na którą czekałem. Bardzo mi się podobasz. Ty mnie też. Często tęsknimy za tym, co nigdy nie miało miejsca. 3, 4, 5. Świetnie. 7. Mogę chwilę porozmawiać z Herem? Co się stało? Nic. Zamienimy kilka słów. Idź do pokoju. Coś nie tak? Chyba nie chodzi o mamę. Nie chodzi o nią. Wciąż pracujesz dla Ginebry? Przejdziemy do terapii indywidualnej. Zostawcie mnie sam. To idę do toalety. A ja po wodę. Narysuj proszę swoją wymarzoną rodzinę. Tylko nikogo nie pomijaj. Nie użyjesz perfum? Podoba mi się ten zapach. Dziękuję. Chcesz powąchać? Przepyszny zapach. Zobaczę, co u Marii. Ujdę z tobą. Pas? Co jej jest? Zemdlała. Nawet się nie wasz głupio tłumaczyć. Wyjaśnij wszystko w tej chwili. Tak, wróciłem do pracy z Chinebrą, bo potrzebowałem pieniędzy. Przestań. Zapomniałeś, że twoja matka nadal siedzi w więzieniu? Nie widzisz, że nasza rodzina się rozpada? A ty zdajesz sobie sprawę, że moje życie się skończyło? Zbudowałem własny biznes, nagle straciłem wszystko. To tylko twoja wina, bo poszedłeś w ślady mamy. Wiem, co robiłeś na swoim kanale. Nie wiesz, jak to jest być na moim miejscu. Myślałem o przyszłości swojej i Sandra. Przestań kłamać. Nie było cię przy nas, kiedy się rozwiedliście. Wiem, że powinienem był bardziej się starać, kiedy dorastałeś. Zawiodłem cię. Musiałem sobie radzić, a mama to wykorzystała. Szkoda, że nie powiedziałeś mi wcześniej. Nie. nie chciałeś mnie wtedy słuchać. Zainteresowałeś się mną, kiedy zacząłem mieć kłopoty. I wiesz co? Było już za późno. Tak, wróciłem do Chinebry, bo moje życie i tak wisi na włosku. Straciłem wszystko, co miałem. Synu, nie straciłeś wszystkiego! Nadal masz moje wsparcie, ale musisz być ze mną szczery. Powiedz prawdę, żeby mógł nas z tego wyciągnąć. Uważajcie, połóżmy ją na kanapie, ostrożnie. Nie możesz teraz chorować, kochanie. Seria niefortunnych zdarzeń. Dzwoń po lekarza. Już. Przyniesie pani apteczkę. Kochanie, słyszysz mnie? Mam apteczkę i ciśnieniomierz. Zmierz jej ciśnienie. A jeśli to ginebra, nie ma jak się tu dostać, ale powiadomcie o ochroniarze. Już lecę. Budzi się. Słyszysz mnie? Wiesz, gdzie jesteś? Spokojnie. Lekarz zaraz będzie. Zakręciło mi się w głowie. Czujesz coś jeszcze? Woli coś? Może serce. Nie, tylko głowa. Ciśnienie jest w porządku. Kochanie, może zjadłaś coś niedobrego? Albo coś innego? Nie, chyba nie. Już jest dobrze. Nie możemy tego zignorować. Zajmę się tobą. Dowiemy się, co się stało. Mam nadzieję, że słodko śpisz. Twój koszmar zaraz się zacznie. Co jej zrobiłeś? Wszystko według planu. Musimy się sprężać, bo Bachor może się obudzić. Mamy problem. Pani Paz zemdlała. Wszyscy na miejsca. No więc. Matka zemdlała. Dlaczego teraz wszystko idzie nie tak? Nie mogę pozwolić, żeby kucharka wszystko popsuła. Nie obchodzi mnie to. Nie ma odwrotu. Zrób co kazałam. Mówiłem ci już, to nie był dobry pomysł. Każde kolejne działanie pogarsza naszą sytuację. Wiedzieli, że znów ich zaatakujemy. Zatrzemy ślady. Pozbyłaś się już Kastra. A co z Kensem? Jest naszym niewolnikiem. Nie wie nawet, gdzie są magazyny. A Wspierałam Cię we wszystkim, ale Ty najwyraźniej tego nie rozumiesz. Ludzie, kiedy przekraczają pewien próg, eksplodują. Zwłaszcza kiedy tracą wszystko. Nie stracili jeszcze wszystkiego. Ich cierpienie się nasili. Mogą się ze mną zmierzyć albo mnie zabić. I dobrze, ani ja, ani Ty nie przegramy. Zaraz przyjdzie tu pana Steban. Już mówiłem, ale skończ. Wykonuję każdy pański rozkaz. Czy jest moją partnerką. Wszystko w porządku. Najpierw musimy skończyć to, co zaczęliśmy. Jeśli nas złapią, nie zobaczysz już swoich bliskich. Zabiorę cię do mamy. Wersja polska kanal plus. Tekst Katarzyna Maciaszczyk. Czytało Artur Pochański.